Ziemia Tarnowska Razem to nowa, niepolityczna inicjatywa samorządowa, której twórcą jest były już starosta Mieczysław Kras. Nie robimy polityki, mówi sam zainteresowany.
Mieszkańcy naszego kraju już są zmęczeni tymi walkami politycznymi. Nie znoszą, nie akceptują tych skrajnych takich grup politycznych różnych partii, które, a których idolem jest Janusz Palikot. Nie znoszą też skrajnej prawicy, która skupiła się w PiSie i dla nich jedynym sposobem na przeżycie jest wojna polsko-polska i non-stop ją wzniecają.
Ziemia Tarnowska Razem to przeciwwaga dla partii politycznych, dodaje Mieczysław Kras. Między innymi w tej sprawie rozmawiał ostatnio z ministrem Gowinem, który odwiedził Tarnów.
Pan minister Gowin bardzo przychylnie widzi taką formę pracy lokalnych samorządów. No, nie zgadzamy się jako samorządowcy z tym, by posłowie zawłaszczali coraz kolejne to poziomy samorządów, tylko po, nie po to, żeby ludziom żyło się trochę lepiej, tylko po to, żeby sobie zabezpieczyć kolejną garść jakichś głosów na następne wybory parlamentarne.
Jak dodaje Mieczysław Kras, nie oznacza to wcale, że minister Jarosław Gowin udzielił poparcia Ziemi Tarnowskiej Razem, choć to pewnie nie ostatnie spotkanie. Julita Majewska, Tarwizja.